Witam Was z zakorkowanego Krakowa. Właśnie jedziemy na kajaki, aby nagrać kilka kadrów do filmu, w którym opowiem Wam o piosenkach, które kojarzą mi się z wodą. Pierwszy utwór, o którym będę chciała Wam opowiedzieć, to singiel I Follow Rivers szwedzkiej piosenkarki Lykke Li. Można śmiało powiedzieć, że ta piosenka jest dużym sukcesem komercyjnym. Jest często coverowana, używana jako soundtrack do seriali, do gier oraz reklam. Mnie bardziej od oryginału w ucho wpada cover pewnego zespołu. A jest to zespół duński o nazwie Trigger Finger. Polecam waszej uwadze przesłuchanie coveru, który został nagrany w duńskiej radiostacji trzy F M. Ciocia Wikipedia mówi, że podczas tego nagrania użyto szklanek, widelców oraz kubków jako e, sekcji rytmicznej do tego coveru. A, i w tej piosence jeszcze można usłyszeć na wstępie gwizdanie, które nadaje fajnego klimatu. Kolejnym utworem na mojej liście jest Rzeka we mnie Małgorzaty Ostrowskiej. Potężny, legendarny głos pani Małgorzaty. Fala emocji. To wszystko, co możemy znaleźć w tym utworze. Opowiada o tym, że w bohaterce tekstu piosenki płynie rzeka, rwąca rzeka, której zakamarków często ona sama nie chce znać. W tekście mowa też jest o tonięciu i o tym, że na brzegu tej rzeki bohaterka chce spotkać się z pewną osobą, do której kieruje swoim duchem. I jest na takiej głębokości Wisła tutaj, przy tej wysepce. Jesteśmy już prawie pod y, klubem, z którego wypożyczyliśmy te kajaki. Wracaliśmy pod prąd i to płynięcie pod prąd okazało się bardziej wyczerpujące, a nie tylko trochę bardziej wyczerpujące. piętnaście po szóstej wypłynęliśmy.
Jest dwudziesta za dziesięć.
Mm, no. Komary ciachają o tej porze. Mówię, że komary ciachają o tej porze. Do kamerki mówię. Yy, I że, i że warto pomyśleć o tym, żeby sobie wziąć ze sobą jakieś spodnie na zmianę albo buty, bo na przykład ja mam jednego trampka przemoczonego i generalnie same krótkie spodenki. Przemek jest suchy.
A ja nie. Dajcie proszę znać w komentarzach lub w jakichś wiadomościach prywatnych, co sądzicie o takiej formie. O takiej formie, formie treści i mówienia o muzyce. Czy ciekawie się ogląda? Co byście e, widzieli w takich odcinkach? Jakie miejsca chcielibyście zobaczyć? Jakie tematy chcia-, chcielibyście, abym poruszyła? No i bardzo Wam dziękuję za uwagę, że przybyliście ze mną tą muzyczną podróż. Też z ciekawością dowiem się, jakie utwory Wam kojarzą się z wodą, z pływaniem, z rzeką, oceanem. Trzymajcie się. Dzięki. Kraków i nieodłączny element krakowskiego krajobrazu. Dźwig. Słyszałeś w ogóle jakiś chłop, co jechał na rowerze, powiedział wiosło.
Nie. Tak.
<laughs> Pochodzi on z płyty Street Punk Rules. Z, z... Fala emocji. Krakowie z ozior. Ale tu będzie fajny kadr z GoPro! Bo on ma też szeroki obiektyw. Tam jest nawet budynek policji. Jakiejś wodnej.
Policja wodna robił przestępstwa na morzu.
Jakby ktoś łamał przepisy, breaking the law, breaking the law.
A tak. Lusia, nie zabieraj mi hulajnogi, ja sobie ćwiczę na razie.
Eliza, nie zabieraj mu! Ja go tylko gonię.